W tym filmie prezentujemy sposób kontroli wymiany silnika napędu wycieraczki tylnej w Audi A4 Avant w modelu 8K produkowanym w latach 2007 do 2015. Objawami częstych usterek tego elementu należy brak powrotu tylnej wycieraczki do pozycji wyjściowej spoczynku, niedziałający spryskiwacz tylnej szyby oraz brązowe zacieki z wody widoczne po otwarciu tylnej klapy. Jeżeli usterka nie zostanie w porę zauważona i usunięta, płyn ze spryskiwacza może przedostawać się poprzez silnik napędu wycieraczki do wnęki koła zapasowego oraz skrzynki akumulatora. Wyciek z silnika napędu wycieraczki tylnej jest spowodowany zatkaniem dyszy spryskiwacza lub wężyka doprowadzającego płyn. W rezultacie płyn do spryskiwacza przedostaje się do wnętrza silniczka, powodując korozję jego wewnętrznego mechanizmu. Nadmiar płynu wycieka z uszkodzonego silniczka wycieraczki do wnęki koła zapasowego i zalewa akumulator oraz moduł sterujący akumulatora i jeżeli nie zostanie w odpowiednim czasie usunięty, spowoduje w innych sterownikach zakłócenia związane z zasilaniem napięciem. Problem ten został opisany w biuletynie technicznym ProTip dostępnym w naszym katalogu partsfinder. W celu wymiany silnika należy zdemontować osłonę ramienia tylnej wycieraczki, dyszę spryskiwacza oraz ramię wycieraczki. Sprawdzić dyszę i wężyk doprowadzający płyn pod kątem ewentualnego zatkania. Unieść tylną klapę, odczepić i zdemontować lampkę oświetlenia bagażnika. Zdemontować panele wewnętrznej tapicerki w celu uzyskania dostępu do śrub mocujących. Następnie pociągnąć w dół główny panel, co umożliwi zdemontowanie go z klapy. Od silnika napędu wycieraczki odłączyć wężyk zasilający płynem do spryskiwacza. Odkręcić trzy nakrętki mocujące silniczek do tylnej klapy, a następnie odłączyć złącze przewodu zasilającego. Po ułożeniu wszystkich zdemontowanych elementów na stole warsztatowym można wyciągnąć z pudełka nowy silnik napędu wycieraczki febi, a następnie zdjąć z niego materiał zabezpieczający. W przypadku prezentowanego w tym filmie Audi, kontrola fabrycznie zamontowanego silnika napędu wycieraczki jednoznacznie wykazała korozję wewnętrznego mechanizmu, co tylko potwierdziło przyczynę usterki.
Teraz można zamontować nowy silnik napędu wycieraczki. Po przykręceniu do tylnej klapy należy podłączyć wtyczkę zasilania oraz wężyk doprowadzający płyn do dyszy spryskiwacza. W tym momencie można zamontować panel tapicerki, wcisnąć w otwory spinki mocujące, następnie dokręcić śruby mocujące, założyć panele wewnętrzne oraz zamontować lampkę oświetlenia bagażnika. Następnie zamknąć klapę i założyć ramię wycieraczki na wieloklin wałka silnika napędu wycieraczki. Po ustawieniu pozycji względem tylnej szyby dokręcić ramię wycieraczki. Następnie należy zamontować dyszę spryskiwacza oraz osłonę ramienia wycieraczki. Po zamontowaniu wszystkich elementów należy sprawdzić poprawność działania wycieraczki i spryskiwacza tylnej szyby. Gdy obydwa te elementy działają poprawnie, kierowca może ponownie cieszyć się widokiem przez tylną szybę, niezależnie od warunków pogody.